Witajcie moi mili w kolejnym odcinku Zagrajmy w ARMA Operation Flashpoint. Tak właśnie, w tym odcinku będziemy próbowali znaleźć trzy siłki. Ja już pokażę wam, gdzie możemy je znaleźć. Pierwsza będzie tutaj, w takim obozie w składowisku. Druga będzie tutaj w bazie wojskowej z barakami. Zaś trzecia będzie mniej więcej tutaj i ona będzie strzec z tego półwyspu, z którego będziemy się ewakuować. No i możemy zacząć. W tej misji musimy działać szybko. Przynajmniej zabrać się stąd szybko, z początkowej lokacji. Ponieważ przybędzie tutaj...
Alpha, this is Swordfish 3. We're showing a contact heading for your position. Looks like a tank.
No dokładnie. Przybędzie tutaj patrol w BMP-ku. To nie będzie czołg, ale po prostu BMP z oddziałem piechoty, a my nie jesteśmy wyposażeni w nic, co by mogło tego BMP-ka zniszczyć na dystans, bo mamy ze sobą standardowe saczele, które przydadzą się przy rozwaleniu ostatniej siłki. Możemy się oczywiście pokusić o zniszczenie wszystkiego. Aczkolwiek nie musimy się tak bardzo o to obawiać znowuż. Wystarczy, że... Bo co jest naszym zadaniem? Mamy znaleźć siłki. Znaleźć, przekazać o nich informacje. Być może wywiad coś z tym zrobi. W jaki sposób tam będą układać swoje przeciwlotnicze plany, to ich sprawa. No mniejsza. Mamy po prostu trzy siłki, musimy je znaleźć i oznaczyć. Oznaczamy je spoglądając na nie przez lornetkę i po prostu klikając tam, prawda, albo przyglądając się im odpowiednio długo. Możemy też po prostu podejść do nich na tyle blisko. Wtedy Gastowski sam zaraportuje, że je odkrył. Ale bezpiecznie jest oczywiście trzymać się z daleka. Tutaj jak dobiegniemy mniej więcej w pobliżu tej drogi, oczywiście bardzo ważna rzecz, dajemy naszym ziomalom znak, żeby nie strzelali, ponieważ jak postrzelają sobie za bardzo too happy, to mogą zrobić nam niesłychaną, niesłychaną bolączkę. Rozkażmy im, żeby padli na glebę. Też będzie tutaj przejeżdżała ciężarówka z oddziałem piechoty. Nie wiem po co. Może też na jakiś patrol, cokolwiek. Jeżeli nasi chłopcy by ich ostrzelali, to z tej drugiej bazy wojskowej, gdzie jest Siłka 2, ruszy z kolei inny oddział piechoty i tam jest jeszcze T-80.
Nie chcemy ich postawić w stan gotowości, ponieważ będzie to strasznie upierdliwe. Na tym etapie, gdybyśmy stali na tej szarej ziemi, pamiętacie co mówiłem o odkrywaniu i spostrzegawczości? Jeżeli jest ciemno, to nasze ciemne stroje skutecznie nas maskują. Jeżeli jest jasno, no to lepiej miejmy się na baczności. Teraz możemy sobie spokojnie przebiec. No tak, jak jeżeli jesteśmy oświetleni, pamiętajcie dawną lekcję, prawda, ryj w szuwary i do przodu. Albo leżeć cicho, zdech pies. Przebiegamy na drugą stronę i jesteśmy w zasadzie bezpieczni. Tutaj nikt nie powinien patrolować oprócz tej piechoty, o której wspomniałem wcześniej, ponieważ tu są góry, żaden normalny czołg tędy nie jeździ, a przynajmniej nie powinien. No nieważne. W każdym razie moglibyśmy się bawić tutaj właśnie w podkładanie ładunków, gdzie popadnie, aczkolwiek jest pewien problem. Nie możemy ich zdetonować poza pewnym dystansem. Dlatego ja podkładam, jeżeli już podkładam ładunek, to pod ostatnią siłkę, ponieważ jeżeli odejdziemy na przykład do punktu zborowego i chcemy odpalić wszystkie ładunki, to się okazuje, kochanieńki, nie da się, ponieważ jesteś poza zasięgiem radiowej detonacji.
Papa Bear, this is Alpha 1. We see a Shilka sitting pretty at grid Delta Golf 73.
To jest przykład tego, że będąc po prostu blisko siłki, jesteśmy w stanie ją wykminić. Znaczy mamy po prostu spojrzenie. Wszystkie siłki stoją przy obozowiskach, gdzie pali się jakieś skromne ognisko. Tam się grzeje po prostu piechota, załoga sobie wypoczywa i w ten sposób możemy rozgryźć, gdzie ta siłka stoi. Więc od czasu do czasu opłaca się spojrzeć, prawda? O, na wszelki wypadek oczywiście spoglądamy tam na krawędź tego wzgórza. Od czasu do czasu opłaca się spojrzeć też bez swoich gogli noktowizyjnych, ponieważ paradoksalnie błysk światła, taki jak właśnie z ogniska, lepiej widać, kiedy tych gogli nie mamy. Chociaż zdecydowanie wolę biegać z goglami, przynajmniej tutaj po lesie, no dają lepszy kontrast, bądź co bądź. Dobra. Teraz zmierzamy do kolejnej szyłki. Pamiętajcie, mamy je tylko odkryć. To jest misja rekonesansowa, nie bojowa. Ale nikt nie zaszkodzi zrobić małej buby to tu, to tam, prawda? Dziabnąć kogoś w pępek albo coś takiego. No, można, to można. Co się będziemy się nie dzielić? Jesteśmy prawdziwymi Amerykanami. Oczywiście, że się podzielimy. Mamy aż tyle saczeli.
Zostawimy im jeden na pamiątkę. Och jej. Z satchelami jest, tak jak mówię, problem, ponieważ mają swój zasięg aktywacji. A skoro mają zasięg aktywacji, to na przykład będąc przy jednej siłce nie możemy aktywować bomby przy drugiej. To jest takie kijowe troszeczkę. Ok, jedna siłka odkryta. O, żeśmy za wysoko weszli na wzgórze, ale to dobrze, lepiej być wyżej niż niżej. Będziemy widzieć potencjalnych złodupców, którzy będą się tutaj kryć. O, tutaj mamy kolejną lokację, gdzie jest siłka. Kolejną bazę, jak widzimy.
12 o'clock, target 500.
Wraz z załogą sobie stoi.
Papa Bear, this is Alpha 1. You can stick a pin in your map at grid Echo Bravo 73.
Mamy tutaj całe koszary wraz z bunkrami na jednostki pancerne. Więc lepiej się strzec. Z tej bazy przede wszystkim przyjeżdżają posiłki. No a te 72 czy te 80 nie mamy jak pokonać. Bez... Znaczy, no mamy, tak? Tylko trzeba się zakraść, podłożyć ładunek, spieprzyć. A pamiętajmy jedną rzecz. Zaalarmowany pojazd się nie zatrzymuje. Znaczy może się zatrzymać. Jeżeli uzna, że pozbył się przeciwnika lub przeciwnik znikł. Wtedy możemy, ale to tak, możemy się tutaj telepać w cholerę czasu, prawda? I próbować uspokoić takiego T-80, no po co? Po co? I tak w tej misji mamy tylko odkryć te siłki i uciekać. I tam mamy ostatnią, trzecią siłkę
12 o'clock, enemy, soldier, 200.
z obstawą. Ją najlepiej ściągnąć.
12 o'clock, enemy, soldier, 200. Alpha 1 to Papa Bear. There's a big fat Shilka at grid Echo Alpha 75.
Dlaczego? Jeżeli widzicie, po nas przypłynie łajba, taki patrol boat. Przypłynie na wybrzeże, tam na tym piaszczystym cypelku, gdzie nie ma żadnej osłony. Więc jeśli zostawimy tutaj siłkę, a nasza łódź będzie miała włączone reflektory, ponieważ jakiś geniusz wpadł na pomysł, po co się mamy kryć? Afiszujmy nasze przybycie jebitnymi halogenami, no przecież. No i <laughs> jak łatwo się domyślić, damy znać światu, gdzie jesteśmy. Więc tą jedną siłkę opłacałoby się wyłączyć. Zasejwujmy sobie. I tak. Podchodzimy do niej w następujący sposób. Najpierw Upewnijmy się, że nasi koledzy podążają za nami. Podchodzimy od krzaka do krzaka, ponieważ, znaczy od drzewa do drzewa, ponieważ jak widzicie, żołnierze stoją za siłką, więc musimy najlepiej ich ustawić sobie w jednej linii, w jednym ciągu, prawda? A naszym towarzyszom dajemy rozkaz, żeby się może w miarę możliwości... Co trójka odpieprza, Boże święty, to jest tak czasami niewygodne. No nic, nieważne. Chcemy się pozbyć wszystkich trzech załogantów siłki naraz. Więc jeżeli oni są, proszę bardzo, ustawieni w takiej linii, pyk, pyk, pyk i zdjęci wszyscy. Super. Aż cholera. Niestety mógł zaalarmowany zostać jeden z tych piechociarzy, bo oni tam sobie chodzili na patrol. No ale ważne, że ta trójka jest ściągnięta. Jeżeli teraz może zbierzmy tych naszych lądków.
Fall back into formation.
Tak. Teraz możemy sobie spokojnie podłożyć ładunek pod siłkę. Technicznie to moglibyśmy cały ten rewir zaminować. Ale nie chcemy tutaj spędzać zbyt dużo czasu, bo przeciwnicy nas na pewno się zjawią, tak? Zostali zaalarmowani. A jeśli nie, no to okej. Jeżeli i tak zostali zaalarmowani, to i tak przyjadą. Nie chcemy się dać natknąć, nadziać jakiemuś BMP-kowi. Będzie sobie tutaj krążył, a nie daj Boże jeszcze te 80, Boże święty. Gdzie ten kretyn? Trójka. Ruszasz ty się? Okej, biegnie. Wow, super. Na razie nic do nas się nie dobija, to dobrze. Ja tutaj będę w menu kontekstowym próbował pokazać wam zasięg, jaki jest potrzebny minimalny na odpalenie satchela.
All, fall back into formation.
Dobra, dołączysz się? Super. Więc tak. Udajemy się... Proszę bardzo, na razie nie możemy jeszcze wezwać łajby, ale jak zjawimy się w odpowiednim miejscu... Tak, teraz możemy jeszcze odpalić bombę. Jeszcze możemy. Do miejsca mamy 250 metrów jeszcze, powiedzmy. Troszkę ponad.
Więc możecie założyć, że około 300 metrów to jest dystans, gdzie odpalenie bomby może być problematyczne, na pewno w zasadzie. Jeszcze możemy. Już nie. Widzicie? Już nie. Czek. Teraz musimy się troszkę cofnąć, żeby ją odpalić. Więc to nie jest tak dobrze, że po prostu możemy sobie rozlokować bomby, pójść na miejsce, prawda, ewakuacji, wcisnąć guzik i będzie po sprawie.
3, fire at will.
No niestety nie. Dajmy im fire at will, gdyby ktokolwiek nam podszedł, tak, ale i tak tutaj się glebniemy na ziemi i będziemy czekać na transport z powrotem. W tych misjach dzieje się czasami coś dziwnego, ponieważ chociaż nie mamy tutaj żadnych przeciwników, to będziemy ostrzeliwywani. Przynajmniej na łajbie.
Danger!
Połóżmy się. Proszę bardzo i niech te lebiegi zwrócą się na północ.
Watch 3 o'clock. Papa Bear, this is Alpha 1. We're at the evac point. Can someone come and pick us up? Over.
That's a roger, Alpha 1. Hold your position. Swordfish 3 is returning for you now. Papa Bear, out.
O, jest druga siłka, która przyjechała w ramach akcji odwetowej. Ona przyuważyła, że tutaj coś walnęło i będzie sobie szperać, szukać i tak dalej. I tak jak mówię, musimy się mieć na baczności, ale tak czy inaczej ona będzie bardziej zainteresowana tym, co się dzieje tu na wybrzeżu, aniżeli nami. No i jak ściągniemy tych piechociarzy, to i łatwiej się nam przekraść, prawda? I nie musimy się czołgać po tej cholernej plaży, tylko możemy sobie pobiec. A my teraz czekamy, aż przypłynie po nas łajba, która w bardzo sprytny sposób będzie miała reflektory włączone. I I shit you not, miałem takie przejścia tej misji, gdzie na przykład już pokwapiłem się o detonowanie wszystkiego jak leci i ścigało mnie to T-80. Stało mniej więcej tam, gdzie teraz ta siłka stoi, a my żeśmy wsiedli na łajbę, ewakuując się i o, no genius, fucking genius. I właśnie przez te kurde cholerne reflektory zostaliśmy przyuważeni i jak widzicie około, co to jest, 400 metrów, tak szczodrze dając, tak? Z około 400 metrów ściągnęło nas T-80. W nocy, oczywiście, bo to, co w nocy rzuca światło, to jest praktycznie widoczne z drugiego końca mapy.
No cóż. Ajajaj, no bliżej, hono, hono. Szybciej, panie. Jak tylko łajba wybije na brzeg, wsiadamy na nią. Tak, dziwi mnie, że moi koledzy ze mną nie wsiedli, przecież. Huh. Oh well. Trzeba im manualnie wydać rozkaz, żeby wsiedli oczywiście na łajby, bo tego nie mogą skontestować. Ech, fail. No dobra, nieważne. Ważne, że my jesteśmy na łajbie. Nawet jeśli jest po nich, to zadanie wykonane. No, w każdym razie pamiętajcie, żeby obviously, jak się łajba zjawi, żeby im dać. O, no właśnie, ktoś do nas zaczął strzelać. Skąd? I have no fucking idea. Nie ma żadnych doniesień, ale sam fakt, że przypłynęliśmy tu z wielkimi reflektorami włączonymi, to już powinno coś zaświadczyć. W każdym razie udało nam się uciec. Zadanie dobrze wykonane. No tylko tych dwóch idiotów, ponieważ zostało na plaży. Ech. Swoją drogą też głupie, że tam motorówka nie poczekała, tak? No ale jakbyśmy im manualnie. No niestety liczą się jako straty. Ale mamy siłkę i trzy osoby z załogi.